Siemano wszystkim, z tej strony Marcin i moi drodzy, przybyłem, zobaczyłem i padłem na pysk. <laughs> Nie, słuchajcie, jestem w szoku, jestem w kompletnym szoku, na gorąco troszkę może i powinienem może trochę też ochłonąć, ale taki materiał też się pojawi, gdy przeanalizuję sobie wszystkie te rzeczy, które zobaczyliśmy podczas premiery Battlefield jeden, a więc kolejnej odsłony Battlefielda osadzonej w rzeczywistości no, pierwszej wojny światowej. Chyba niewielu się spodziewało, oczywiście były jakieś tam domysły, słuchajcie, był teaser wypuszczony i wszyscy e, dopatrywali się, znaczy nie wszyscy, ale bardzo dużo osób dopatrywało się w cieniu Cepelina. I okazuje się, że to faktycznie jest Cepelin. I okazuje się, że trailer po prostu zwala z nóg. E, kiedy siedzieliśmy sobie tam na miejscu, nie mogliśmy nagrywać, to, to, to była trochę lipa. Nie mogliśmy nagrywać, ale kiedy tak siedzieliśmy, to szkoda, że nie nagrano naszych min, bo po prostu razem z kromką chleba zbieraliśmy szczękę z podłogi. Byliśmy w głębokim szoku, jak zobaczyliśmy ten pierwszy trailer, ale to jest nic, ludziska, to jest nic, bo wy także go widzieliście, był naprawdę świetny, przynajmniej w moim mniemaniu. A jeszcze do tego mogliśmy zobaczyć, wy co prawda no nie, ale aż żałuję i my nie możemy niestety wam pokazać tego filmiku, bo nie mogliśmy nagrywać, a też nie został on udostępniony, filmiku z prealfy. I uwierzcie mi, prealfa była równie dobra, ten filmik, który nam pokazano, był równie dobry, co, co zwiastun, co ten trailer. Po prostu pokazywała akcję, którą, której bym się tak naprawdę nie spodziewał. Wiele osób miało zastrzeżenia do tego, że może, no jeżeli nawet to pierwsza wojna światowa, no to kurczę, no gdzie te pojazdy, gdzie te bronie i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że nie będziecie zawiedzeni, a przynajmniej po tym, co zobaczyliśmy na początku. Oczywiście, jak dostaniemy pełny produkt, no to wtedy będziemy mogli analizować co i jak. Ale jeżeli chodzi o pokazanie nam tego, co tej kwintesencji oczywiście, bo każdy deweloper chce wyciągnąć coś i pokazać, co będzie najfajniejsze, co będzie po prostu przedstawiało jego produkt w jak najlepszym świetle. Trzeba przyznać, udało im się, udało im się i mm, zrobię już z taką troszkę zimniejszą i ochłodzoną głową materiał, w którym będę oczywiście opowiadał Wam o różnych to aspektach, które zobaczyliśmy, nawet o tych, które zobaczyliśmy w tej prealfie, ale też będę jeszcze robił właśnie komentarz z Kromką, w której podzielimy się jakimiś własnymi wrażeniami, tak więc śledźcie ten kanał.
E, I co mogę pokrótce powiedzieć na temat samego tego, mm, samej tej produkcji, ponieważ y, wiele już Wam na pewno zdradzono, wiele już znaleźliście, ale y, podstawowymi rzeczami takimi, które cechują tą grę, to przede wszystkim e, polska wersja językowa, więc dubbing, możecie się nie martwić, słuchajcie, jestem ciekaw, kto będzie w ogóle podkładał głos. Druga sprawa to oczywiście rozgrywki na dużych mapach. E, mówiono, że będą one naprawdę spore, że granie Objective będzie nagradzane w jakiś wyjątkowy sposób. Próbowałem wy-, wyciągnąć to od Vincenta Wu-, e, Wukowicza, e, co przez to rozumieli, ale słuchajcie, oni nic nie zdradzali po to, e, ponadto, co mogliśmy zobaczyć w samym mm, tym trailerze i w samej prealfie, bo nawet na temat prealfy za bardzo nie, nie chciano tam gadać, ale movement był zupełnie, znaczy taki sam, niby wszystko jest fizyka zachowana taka sama movementu, ale on wyglądał jakoś bardziej płynnie. Nie wiem, nie wiem czym to było spowodowane, może dlatego, że po prostu byłem w szoku, że zobi-, zobaczyłem coś takiego. Mm, I teraz tak, sześćdziesięciu czterech gracza, więc, y, będziemy mogli naprawdę niezłe potyczki tam, e, e, mieć, no po prostu. E, oczywiście to początek wojny takiej, e, i początek tych gadżetów, tych, tego sprzętu, który był wprowadzany. E, wtedy zaczął się tak naprawdę wyścig zbrojeń, słuchajcie, tak więc nieprawdą jest, że tam było mało tego wszystkiego. Będą od małych jednoosobowych czołgów po duże, wielkie, wieloosobowe czołgi, statki, samoloty, e, pociągi, e, cepeliny, e, i do tego mnóstwo broni. Pamiętajcie, sprawdźcie sobie nawet na Wikipedii. Ja sobie obejrzałem, e, przejrzałem, zresztą robiłem o tym materiał. Po każdej z frakcji było tyle broni dostępnych, e, że to się w bani nie mieści. Ja sam nawet nie wiedziałem, że, e, tego było aż tyle. Tak więc będzie z czego na pewno wybierać, a te bronie, które mogliśmy zobaczyć na chociażby prealfie, one były, e, fajnie pokazane, słuchajcie, dźwięk, e, wjazd z bara przez drzwi, kurczę, no, no coś, coś mega. Mm, oczywiście będziemy walczyć na mm, obszarach Arabii Saudyjskiej, e, Włoch, e, czy chociażby, mm, e, przepraszam, Anglii, jak dobrze pamiętam. Tak więc tutaj no, jakieś tam dosyć, dosyć takie nasze e, znajome, znajome tereny, ale też, co jest ważne, będzie destrukcja i podobno to będzie destrukcja e, przypominająca no, naprawdę niezłą ro-, rozwałkę, czyli e, że podobno żadna z rozgrywek nie będzie taka sama, a więc będziemy mogli niszczyć od jakichś tam małych drewnianych e, domków po wielkie, wielkie jakieś tam budowle mm, i będziemy mogli je niszczyć e, na maksa. E, Co jeszcze? E, oczywiście o jakieś tam powiązania do, w, do tych bitew takich prawdziwych, do, do historii, a więc nawiązanie do jakichś historycznych bitew, więc myślę, że tutaj będzie jakiś po prostu gdzieś w jakimś konkretnym terenie, co było dosyć ciekawe, wiele z tych lokacji, które będzie można zobaczyć, może nawet to było na trailerze, nie zwróciłem aż na tyle uwagi, ale było pokazane, jak po prostu nagrywają konkretne lokacje, słuchajcie, za pomocą drona, żeby po prostu to wprowadzić w świat rozgrywki. Tak więc, kurczę, słuchajcie, <laughs> możemy się poczuć, jakbyśmy byli dokładnie w tamtym miejscu, w którym akurat ta rozgrywka, rozgrywka, ta rozwałka, ta, ta wojna po prostu. No ja wiem, że o wojnie nie powinno się aż tak ekscytować i tak mówić, ale to jest gra komputerowa, tak więc musicie na to wziąć poprawkę. Tak więc wiele, wiele rzeczy. Będą oczywiście, będzie to wszystko podzielone na klasy, będą klasy żołnierzy, także tu, tutaj też nie mamy co się martwić, będą cztery klasy żołnierzy, e, czyli klasa mm, skauta, klasa assault, a więc ten szturmowiec, e, klasa wsparcia, a także klasa medyka. Tak więc słuchajcie, tutaj, tak jak mieliśmy klasę, szturmow-, e, klasę szturmowca w Battlefield cztery, która była powiązana z klasą medyka, tak więc tutaj będzie troszkę inaczej. Fajnie wyglądał motyw leczenia e, klienta, ale to e, może opowiem, może opowiem kiedy indziej. Tak więc e, no wiele, wiele naprawdę rzeczy można było tam zobaczyć. Ja jeszcze będę musiał się tak naprawdę zagłębić w ten trailer, bo ja go oglądałem kilka razy oczywiście, pewnie nie tyle co wy niektórzy, bo e, nawet nie miałem na to czasu, bo to trzeba było pojechać, zobaczyć, e, potem e, troszkę, troszkę chcieliśmy porozmawiać tam z e, przedstawicielami, żeby zdradzili nam jeszcze więcej, no ale właśnie nie dało się za bardzo tego wyciągnąć. No a potem oczywiście na hotel już było późno, rano wypad z powrotem do, do kraju, do Warszawy, z Warszawy do Gdańska, tak więc no sporo się działo. I no mówię, przygotuję jeszcze dla Was taki materiał, gdzie już bardziej ochłonę, gdzie będę bardziej wnikał w to, co mogłem tam zobaczyć i muszę sobie po prostu pospisywać na gorąco, żeby nie zapomnieć, co dokładnie tam widziałem. Jeszcze Kromka tam na szybkiego robił notatki, kurczę, słuchajcie, jak dziennikarze, kurczę, Kromka robi notatki tutaj e, za pomocą długopisu i, i karteczki, e, tak żeby nie było jakiejś wtopy. <clears throat> E, no i chcemy po prostu Wam jak najwięcej przekazać, żebyście no po prostu zaznajomili się z tym, z tym nowym Battlefieldem.
Co, widziali, co widzieliśmy? Słuchajcie, jeszcze dosyć ciekawe, no to od razu e, dosyć duże, mm, e, dosyć duży, dosyć duży hype na, na, na jednak tego Battlefielda, a więc, że no kurde, no świetnie to wygląda, świetnie to wygląda. Na Twitchu po prostu miazga, tam chyba pół, pół miliona osób e, oglądało ten trailer, ten zwiastun. Oczywiście tam nawet nie szło zobaczyć, kurczę, co się w tym czacie dzieje, bo tam to tak szybko przewijało się, że, że to było nie do ogarnięcia. Tak więc mnóstwo, mnóstwo rzeczy naprawdę na szybko. <laughs> Powiedziałbym, że za szybko. Tam byśmy potrzebowali tak parę dni, żeby, żeby jeszcze coś nam pokazali, żeby jeszcze można było zdradzić, ale nie martwcie się, już niedługo na E A Play będzie, będzie prawdopodobnie możliwość zagrania, będzie możliwość zgrania sobie jakiegoś materiału i ewentualnie przedstawienia Wam. A podejrzewam, że też będzie to w jakiś sposób transmitowane z Londynu. Tak więc mam nadzieję, że tam jeszcze więcej po prostu zobaczymy. I dwudziestego paź-, dwudziestego pierwszego października, dobrze chyba mówię, dwudziestego pierwszego października premiera, tak więc też jeszcze będzie można do, otrzymać tak zwany early access, ale o tym po-, też powiem jeszcze później. Będzie trzeba po prostu na stronie um, Origins albo E A, już teraz nie pamiętam, słuchajcie, bo to jest tyle mi-, informacji, które, które do, do, do mnie dotarło, że, e, no, <laughs> no po prostu no, muszę to w jakiś sposób ogarnąć. E, tak więc, e, czekajcie na następne materiały. No i zobaczymy się, kurczę, już niedługo, kurczę, e, znaczy zobaczymy się z Kromką, w sensie, że będziemy robić ten materiał, mm, i będziemy się dzielić jakimiś własnymi opiniami. Mam nadzieję, że, e, wy będziecie w jakiś sposób tutaj też w tym uczestniczyć, bo mm, nawet Kromka zrobił taki live na Facebooku, e, tam dosyć kiepskawo było z netem. Mm, ja po prostu nawet czasami próbując odpalić jakąkolwiek stronę, to nie szło, ale jakoś tam się udało, kurczę, odpalić tego streama, mm, u Kromki na Facebooku i pokrótce żeśmy się wypowiedzieli, ale to było też tak wszystko na gorąco, e, gdzie no nie szło po prostu wszystkiego przekazać, tak? Tak więc, e, zapraszam Was po prostu, zapraszam Was do, do, do komentarzy, do ocen. E, jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka po prostu, jeżeli chcecie, mm, ten kanał śledzić, no to subskrybujcie mój kanał. E, mam nadzieję, że tych informacji będzie jeszcze, jeszcze więcej, może coś jeszcze zdradzą. E, na pewno będzie trochę teraz przecieków, wiadomo. Mm, e, I, i zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo. Tak więc trzymajcie się, ludziska, do zobaczyska. Pa, pa. Jeszcze jedna rzecz. Czy tylko mnie przechodzą ciary, jak koleś krzyczy move forward w tym filmie? Ciary na plecach za każdym razem, jak oglądam.
Move forward!